No to możemy kręcić.
Już kręcimy.
Mercedes W dwieście trzy. Tam jest W dwieście cztery, zaraz do niego podejdziemy. Miałem problem w, z W dwieście cztery, jak zdemontować tylną kanapę. No i oczywiście w internecie jest szereg filmów, tylko że demontaż kanapy tylnej w W dwieście trzy i w W dwieście cztery, przypominam, że różnica między tymi samochodami to jest dziesięć lat. Ten jest z dwa tysiące czwartego, tamten jest z dwa tysiące dwunastego, no to tak mniej więcej dziesięć lat, osiem. No i jak wygląda demontaż? No po prostu tak. Prosta sprawa, prawda? Jest tutaj taki uchwyt, który się podnosi do góry i fotel wyjeżdża. Z drugiej strony nie ma rzeczy prostszej. Proszę bardzo. Uchwyt do góry i fotel się unosi. Mogę położyć teraz ten fotel tutaj i mam płaską podłogę do przewozu tego, co sobie tam wymyślę. Oczywiście mogę też położyć cały rząd siedzeń. No to będzie podłoga wyrównywała poziom bagażnika. A teraz przejdziemy do samochodu nowszego, czyli teoretycznie wszystko powinno być bardziej przemyślane. Idziemy.
No mówiłeś, że dwieście cztery bardziej ci się podoba od dwieście trzy.
No tak, bo ja lubię rzeczy skomplikowane.
To tuptamy.
Mercedes W dwieście cztery. Unoszenie tylnej kanapy. Najpierw należy wyszarpnąć tylną kanapę z jednej i z drugiej strony. Po czym należy nacisnąć kolanem i odblokować siedzenie, które jest zablokowane tutaj, w tym miejscu, o tu, na sprężynie, która wychodzi z fotela. Pójdę na drugą stronę, zdemontuję i pokażę. Nie jest to rzecz skomplikowana, ale po pierwsze uniemożliwia położenie tylnego, tylnej kanapy do przewozu różnych rzeczy, tylko po prostu ją trzeba wyjąć.
A, zablokowana. Trzeba ją zwolnić i pociągnąć do siebie. O, widzicie. Tak wygląda. I tutaj jest jeden uchwyt. Tu jest drugi uchwyt. Te uchwyty wchodzą tutaj, w te mocowania. Natomiast ten muszę wyszarpać i ten muszę wyszarpać. Obydwa są montowane o tutaj. O tam wyżej troszeczkę za, no bo wiadomo, że muszę wsunąć na tej sprężynie. Nie wiem, po co tak skomplikowali akurat ten przypadek w dwieście cztery i tak prosty w dwieście trzy, ale w tej chwili już na pewno sobie poradzicie z demontażem tylnego, tylnej kanapy, tylnego rzędu siedzeń. Co teraz? W samochodzie zrobiłem tylne hamulce. Mówię tutaj o dodatkowym. Przy okazji kupiłem też tylne, tylne osłony hamulca, bo niestety w tylnych osłonach, tak jak we wcześniejszym filmie mówiłem, jest mocowanie szczęk, czyli sprężyny mocujące zahaczają za występy, które są właśnie w tych osłonach. Jeżeli te osłony Wam skorodują, zrobi się tam dziura, no to po prostu cały ten zespół hamulcowy Wam wypadnie, bo on jest tu w środku, w tym w bębnie hamulcowym, bo to jest bęben hamulcowy, a tu jest wiadomo tarcza hamulcowa.
Co jeszcze zrobiłeś w samochodzie?
Słucham?
Co jeszcze robiłeś?
Wymieniłem, moi drodzy, w tym samochodzie, akurat w tym egzemplarzu, wyczyściłem E G R, bo był problem z E G R-em. W tej chwili już mamy tutaj wszystko sprawne.
To była reakcja łańcuchowa po wymianie alternatora. Porozbieraliśmy
Nie, to nie ma nic wspólnego. Wymieniłem, wymieni, wymienione zostały szczotki w alternatorze. Alternator był wyjęty i włożony.
rozebrana, przeczyszczona odma.
Czyli mamy tutaj e, sprawę z alternatorem również e, wykonaną naprawę.
Już jest układ ładowania sprawny. Układ recyrkulacji spalin sprawny znajduje się tutaj pod osłoną. Tak jak wcześniej pokazywałem, osłona się prosto zdejmuje do siebie. Ktoś szarpał i wyrwał. Podobnie w Citroenie się demontuje. Ja to musiałem oczywiście po swojemu zrobić, żeby to się trzymało, bo to musi się trzymać kupy. Czyli była tutaj czyszczona chłodnica E G R u. E, konserwacja ogólna. Teraz jeżeli chodzi o spód samochodu, no to tył, hamulce zrobione. Jeżeli chodzi o hamulec pomocniczy, samochód jest przygotowywany do przeglądu w tej chwili i na pewno ten przegląd przejdzie. Hamulce działają wzorowo.
Zawieszenie wymienione. Wahacz.
Słucham?
Wahacz.
Yy, tak, robiliśmy wymianę wahacza, a tak naprawdę dwóch, czyli tutaj komplet na prawej stronie jest wahaczy wymieniony. Natomiast co czeka mnie jeszcze w tym Mercedesie W dwieście trzy?
I co zrobiłeś?
Co mnie czeka?
Zawieszenie sprawne?
dwieście trzy mamy do zrobienia po usunięciu błędu, przeczyszczeniu styku. Sprawdzimy, sprawdzę, jak działa dodatkowa pompa recyrkulacji płynu chłodzącego. To jest ta pompa. Przeczyściłem styki, to się bardzo łatwo wyjmuje, tylko trzeba pamiętać tutaj, żeby tego nie pogubić. Jest takie zabezpieczenie, które sobie fruwa. I trochę tak w starym stylu to jest zrobione, tak lata osiemdziesiąte. Widzicie, o. Tu są te styki, które przeczyściłem.
Wyglądają solidnie.
No tak, lata osiemdziesiąte mówię, siedemdziesiąte. W starych samochodach takie właśnie styki spotykałem. No i też oczywiście trzeba pamiętać, żeby tej zaślepki nie zgubić. Ona tutaj mocuje tak porządnie, ale, ale y, trzeba uważać, żeby nie odfrunęła. Y, W tym Mercedesie prawdopodobnie, jeżeli nie zaskutkuje czyszczenie styków, bo mam zgłoszoną przerwę lub zwarcie w pompie dodatkowej recyrkulacji płynu chłodzącego, no to będę musiał ją wymienić. Dostępna w internecie, można kupić zamiennik w granicach stu osiemdziesięciu złotych. Nie wiem, ile kosztuje oryginał. Wymieniłem także tutaj
Odma.
odmę w tym samochodzie. Była oryginalna, taka sama oryginalna trafiła. Znajduje się tutaj dokładnie.
Wyczyściłeś E G R.
E G R był czyszczony, tak samo jak i w Volkswagenie wyczyściłem E G R. Jest w starym stylu, duża, potężna, budząca postrach część samochodowa, nie jakieś tam pipściu, pipściu.
I moi drodzy, teraz konserwacja progów mnie czeka. Będę musiał zrobić przegląd progów, ewentualnie naprawy, jeżeli coś wyjdzie nie tak. Reszta układu napędowego sprawna, karoseria sprawna, samochód tuż po przeglądzie, hamulce super, zbieżność, nie było zbieżności, to też dlatego, jak widzicie, tutaj jest ubytek bieżnika po tej stronie, ale na obwodzie koła po środku ten bieżnik jest. Podobnie wygląda sytuacja ten, z tej strony. Samochód skręcał w prawo, a więc należało skorygować prawą stronę. W tej chwili, no i oczywiście kierownica była skręcona w prawo. Kierownica się wyprostowała. Teraz muszę tylko wykonać delikatną korektę z lewej strony. Ja to robię po swojemu. No tutaj powinienem skorzystać z przyrządów, które służą do geometrii, dlatego że tutaj zawieszenie niestety jest niezależne, czyli z tyłu to wszystko można ustawić. Tu nie ma belki, tylko jest to na wahaczu. Podobnie sprawa z przodu. W tamtym Mercedesie oczywiście po wymianie tylko jednego elementu w zawieszeniu wahacza przedniego musiałem dokonać korektę zbieżności, więc wystarczy, tam pracują dwa wahacze, które są w odwróconej pozycji i jeżeli będziecie mieli zbieżność ustawioną i tylko jeden ruszycie, to zbieżność jest do poprawy, bo samochód zacznie zjeżdżać. Najczęściej, jeżeli macie problem z prawej strony, luz jest na prawo, to będzie Wam skręcał w prawo. Tam już jest wszystko ustawione.
Sprzedałeś Citroena. Definitywnie.
A, to tam takie, o takich pierdołach to nie będę opowiadał.
Ale to był bohater kanału.
No ale teraz,
Są nowi bohaterowie.
teraz mamy, mamy nowych bohaterów kanału. Do przeglądu jeszcze troszeczkę kilometrów mi tutaj do wymiany oleju zostało. Jakieś cztery tysiące kilometrów. Samochód do jazdy. No cóż, cieszyć się z eksploatacji. Tylko i wyłącznie. Pozostałe układy, klimatyzacja oraz inne sprawne. Nie zawsze to, co stare, jest złe. Nie idziemy w kierunku rozpędzania się do jak największego upraszczania w technice samochodowej, tylko to idzie w, jakby w przeciwną stronę. Co mnie smuci. Na pewno jeden mechanik Wam to powie, bo koszty, im nowszy samochód, to koszty naprawy będą wzrastały. Ze względu właśnie na takie pierdoły, jak montaż elementów. Pozdrawiam, do następnego filmu.